Pani Kasiu, nawiązując do fabuły filmu Wujek Foliarz, pozwolę sobie zapytać, czy jest pani zwolenniczką czy przeciwniczką teorii spiskowych?
Nie mam zdania. Bardzo lubię tę komedię, ponieważ jest to komedia absurdu.
No, pani jest fantastyczną aktorką komediową, ale też teatralną i tak dalej. Tę rolę trochę porównuje się do słynnej bohaterki z Killerów. A jak pani się do tego odnosi?
No nie wiem, Killer to było prawie 30 lat temu, więc trudno to porównywać. Nie wiem, co mam na to odpowiedzieć.
A co nam pani powie właśnie o tej postaci? Jaka jest, co pani od siebie w nią włożyła?
Barbara jest w filmie Wujek Foliarz jest absolutnie szaloną postacią, która i bardzo mi się to podobało, i która jest pełna absurdu, która stanowi część zespołu Prawda TV. Już sam ta nazwa jest bardzo taka przewrotna. Bardzo, bardzo jestem ciekawa tego filmu. Bardzo mi się podobał scenariusz i uważam, że takie filmy i taki dystans i trochę śmiechu wobec nas samych jest bardzo ważny.
A czy lubi pani siebie oglądać na ekranie?
Nie wiem, czy lubię. Akurat w tym wypadku jestem zainteresowana dzisiejszą premierą.
Czy chciałaby pani, żeby pani córki poszły w aktorstwo?
Nie, one mają swoje plany i realizują je. A chyba nie do końca są związane z aktorstwem.
Ale odradzałaby pani, gdyby zechciały wybrać tę drogę, bo pani robi piękną karierę i w Polsce, i za granicą.
Ja nie mam zdania. Tak, ale ja nie mam zdania. Moje córki mają swoją własną drogę i to jest fantastyczne, że wybierają swoją własną drogę.
Ja wiem, że pani też nigdy nie zrezygnowała z teatru, mimo że...
Ale ona, na pewno ta droga moich córek jest związana z drogą artystyczną.
A czasem tak bywa, że po prostu aktorzy, którzy są rozchwytywani tak jak pani, którzy nie narzekają na brak pracy przez całe życie wręcz, rezygnują z pracy w teatrze, a mimo wszystko pani cały czas w Teatrze Wybrzeże gra między innymi, tak, cały czas na scenie teatralnej. Co daje pani teatr?
No jestem aktorką i myślę, że praca teatralna jest takim super treningiem, który w przeciwieństwie do tego, co twierdzą inni, myślę, że przygotowuje nas do pracy w filmie również.
Jest pani również wykładowcą. Co przekazuje pani swoim studentom?
Konieczność mierzenia się z najtrudniejszymi sytuacjami, jak gdyby poczucie odwagi i przemierzania tych wszystkich trudnych sytuacji i tego, żeby się w ogóle nie poddawać i żeby iść po swoje. To jest i jak gdyby budowanie świadomości.
A nie zauważyła pani tej takiej tendencji, że dzisiaj młodzież idzie po to, żeby grać właśnie w serialach, odcinać kupony i kasę, czy jednak ci adepci sztuki aktorskiej chcą się uczyć przede wszystkim tego zawodu, takiego z krwi i kości od podstaw?
Wie pani, no ja nie oceniam i pewnie ci młodzi ludzie też wybierają swoje drogi. Ja jestem bardzo dumna z tego, jak moje dzieci funkcjonują. Mam troje dzieci, że po prostu spełniają, cały czas się rozwijają i spełniają swoje wizje.
To co po Wujku Foliarzu? Gdzie panią jeszcze zobaczymy niebawem?
Wszędzie.